Dzisiaj bezalkoholowy odcinek. Pokażę Wam, jak sobie farmię, jak potrzebuję manę i rozbudować swoją postać. Jestem na sześćdziesiątym szóstym poziomie. Potrzebuję dwa i pół tysiąca run, żeby wbić na kolejny. Wtedy sobie mogę wybrać cechę. Troszkę run zgubiłem tutaj wczoraj, zaraz je odzyskam, a przy okazji pokażę Wam, jak je nabić. A, ważna rzecz, gdzie ja jestem? Jestem w tym miejscu. Jestem w tym miejscu. Tutaj za zabicie jednego przeciwnika macie ponad tysiąc run i wcale nie trzeba się spocić, żeby, żeby go pokonać. Idziemy sobie pod górkę, na sam szczyt. Rozwalamy wrogów. I patrzcie. No ale też trzeba, mamy tysiąc sto trzydzieści run. Trzeba też uważać, bo oni są, no, mają pierdzielnięcie, że tak powiem. Dwa strzały od takiego gościa i jest po nas, więc trzeba się pilnować. I mamy kolejne tysiąc sto trzydzieści. Idzie kolejny gościu. No tutaj łatwo zginąć mimo wszystko. Oni lubią atakować od tyłu. Tutaj dużo butelek zawsze zużywam, bo łatwo jest, tak jak mówię, tracić życie. Patrzcie, jak napierdala. Nie chcę zginąć, bo tam na górze runy upuściłem i jeżeli teraz zginę, to ja tych run nie odzyskam. Więc są mi niezbędne. Jak sobie gość siedzi na górze, to łatwo jest go sprowokować. Wystarczy przy nim machnąć mieczem. On wtedy się aktywuje, że się tak wyrażę. I do nas tam podchodzi. O, właśnie o tym mówię, widzicie. I niech teraz ktoś zza pleców do mnie przyjdzie i jest po mnie. Warto się wycofać, wypić buteleczkę i dokończyć robotę. Kolejne tysiąc coś run. Co chwilę sobie klikam Q i patrzę, gdzie oni są. Tu ich nie widzę na razie. Tam na górze siedzi trzech dosłownie. Tam na górze siedzi trzech. Ale tu jest jeden. Oni wyłażą, niektórzy przynajmniej z ziemi.
Właśnie mnie zabili. Tak tutaj to wygląda. Ale mimo wszystko zdążyłem odzyskać runy, więc yy, nic nie, nic nie tracę dosłownie. Pod warunkiem, że teraz zanim zginę, odzyskam runy, które właśnie znowu upuściłem. Więc kompletnie nic nie tracę. Po prostu muszę uważać, żeby nie zginąć, zanim, zanim nie podniosę tych run. Więc luz blues. Dobra, teraz zrobimy to troszkę sprawniej. Uuu, tutaj dwóch było? Może i dwóch. Musimy się tutaj <laughs> trochę wycofywać. Tam dziesięć tysięcy runów puściłem, więc dla mnie to jest dużo. Jeden jest tutaj, drugi tutaj. Dobra, pójdziemy może po tego, jeśli tamten drugi... A, jest tutaj. No, no to chodźmy po tego. Tamten się wycofał. Dobrze. Ten ma całe życie, to ja się tutaj uzupełnię buteleczką. Dobrze. Teraz z tymi trzeba delikatnie. Chodź pan. Uuu, jest kolejny, schował się tutaj. Dobrze. Kolejną buteleczkę wypijmy. Teraz po cichu, bardzo ważna rzecz, odzyskać te runy. I teraz bardzo ważna rzecz, szybko spierdolić po prostu. Bo byłem dosłownie na jednego strzała dla nich. Nie, gonią mnie. <laughs> No tak tutaj to wygląda. Łatwo zarobić, ale <laughs> szybko można dostać w czapę. O, odpuścili. <laughs> Trzech tam jest, zobacz. <laughs> Ale opłaca się, bo tysiąc coś za jednego. Dobrze. I tak sobie idziemy do góry, jeden po drugim, drugi po trzecim. Tylko trzeba uważać, żeby, tak jak mówię, nikt nas w plecy nie zdzielił.
Bo dwa strzały i po nas. Ten się wycofuje, wraca na miejsce, ale nie wrócisz. I jedziemy. I kolejne tysiąc trzysta. Jeszcze kilku. I, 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 i będę mógł sobie tutaj znowu, patrzcie, tam siedzą. I będę znowu mógł sobie podbić poziom. Chodź ta. O, idą. Obudzili się, przyspali trochę chłopaki. Kom o, trzech właśnie. No to trzy tysiączki, trzy i pół tysiączka wpadnie. No dawaj, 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 dawaj. Co taki wolny jesteś? Chodź pan. No to napijmy się. Dobrze. Został tutaj jeszcze jeden bohater tego przedsięwzięcia. Gdzie pan zeskoczysz? Gdzie pan zeskoczysz? Tutaj pan zeskoczysz, tak? No to bardzo duży błąd z twojej strony. Dobrze. Tutaj jeszcze będą co najmniej dwa. Kładź się pan, kładź się, kładź się. No i po nim. Tutaj jest już chyba wszystko, ale nie do końca. Bo tu jest taki obywatel, któremu lepiej nie wchodzić w drogę, przynajmniej na moim poziomie sześćdziesiąt sześć. On No lepiej mu nie wchodzić w drogę. <laughs> I teraz wracamy do punktu wyjścia i możemy sobie zupgrade'ować naszą postać. Ja walę kupę w siłę. Daję mocno w siłę tutaj, żeby mieć wielu gości na strzała po prostu. Ktoś, kto inwestuje w siłę, nigdy nie straci tutaj. Siła cztery sześć. Zatwierdź, tak. Mam jeszcze trochę run, które mógłbym w ekwipunku wykorzystać. Zaraz zobaczymy, ile ich mam. Ekwipunek. Tych mam siedem, ale to są małe. Ile one mi dadzą? tysiąc czterysta tylko to. To jest nic. Ale zawsze to coś. No i tyle. Nie mam więcej run. No i co? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po tak jakby tutaj właśnie skorzystaniu z tego punktu, oni z powrotem wracają. To nie jest tak, że zabijesz ich i już ich nie ma. Oni wracają co chwilę. No i właśnie zginąłem. <clears throat> No i tak to działa. Tutaj właśnie zostały upuszczone te runy i ja je sobie odbiorę sześć tysięcy, to nie byle co. I tak w kółko, i tak w kółko, aż nabijemy odpowiedni poziom. I mam już pewnych gości, z którymi muszę wyrównać rachunki. Kilku bossów, od których zawsze dostaję wpierdol i nie mogę ich pokonać, dlatego farmię tutaj. Jak się wyfarmię i odpowiednio nabiję level, to do nich pójdziemy i zrobimy porządek na dzielni. Krótki filmik, krótki materiał, dosłownie kilkanaście minut, ale fajne. Jest jeszcze inne miejsce, w którym można farmić. W sumie mogę wam je pokazać. Jeżeli nie chcecie w ogóle brać udziału w walce, to bardzo fajnego wam coś pokażę. W sumie tak. Zróbmy to w jednym odcinku. Ehm, gdzie to było? Zaraz wam pokażę. To chyba było o tutaj. Ale nie jestem pewien. Być może tutaj. Zaraz zobaczymy, bo nie pamiętam. Dużo już mam tych punktów na mapie. Miejsce, w którym w ogóle nie trzeba z nikim walczyć. Nie, to nie tutaj. Jest miejsce, gdzie z nikim nie trzeba walczyć i będą wam wpadały runy. Pokaż, dajcie mi tylko chwilę, żebym je znalazł, bo nie pamiętam, gdzie ona jest. A być może tutaj. Zaraz zobaczymy.
Tak, to miejsce jest tutaj, patrzcie, tutaj rozgrywa się zawsze walka pomiędzy potworami i żołnierzami. Już wam pokazuję. U. Kurde. Dobra. Patrzcie. Tutaj walczą żołnierze z tymi psami, nie psami i za każdym razem, gdy ktoś z nich zginie, a wy będziecie w pobliżu, to runy wpadają na wasze konto. Wystarczy tutaj stać, cierpliwie czekać i po chwili będą wam wpadały dosłownie runy. Jeżeli kto, ktoś chce i się nudzi, to może brać udział w tej walce, ale ostrzegam, że zarówno psy, jak i żołnierze będą przeciwko wam, więc łatwo dostać w pierdol. Możemy chwilę poczekać i niezależnie od tego, czy zginie żołnierz, czy zginie pies, będą wam wpadały runy. Zaraz zobaczycie. <clears throat> No tak jak mówię, trzeba tutaj cierpliwie czekać, aż oni... O! Aż oni yy, się po prostu powybijają. O, tam pies chyba zdycha. Nie, żołnierz zdycha. Żołnierz zdech, patrzcie, sto dziewięćdziesiąt cztery runy już nam wpadło w prawym dolnym rogu. Zastanie. E, ale żeby to przyspieszyć, to ja wpadłem na taki pomysł, że zobaczcie, tam są jeszcze dwa psy nieaktywne i tam jest na górze kruk. Kruka ciężko jest sprowokować do walki, e, ale zobaczcie, co można zrobić. <laughs> Patrzcie, co ja robię. Hop. Ło. No trzeba uważać. Oj, trzeba uważać. Kurwa, już wam pokazałem. No tak to właśnie jest. Nieważne, o co chodzi. Chodzi o to, żeby... No kurwa, już wam pokazuję, nie wiem jak to wytłumaczyć. Chodzi o to, żeby te psy zaciągnąć do tego pola walki, wtedy one również biorą udział w walce i gdy zginą, te runy również wam lecą na konto. Gdzie ja jestem? A, o kurwa, tu mnie wzięło? Eee, tutaj mnie odrodziło. No dobra, nieważne, patrzcie, tutaj są te dwa psy. O, jeden, drugi. Chodźcie, burki, chodźcie. I patrzcie, teraz on, on, one mnie na pewno gonią. I patrzcie, tutaj sobie lecimy. O, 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 o. I one to, to, to są te dwa. Już biorą udział w walce z żołnierzami. I tutaj wszystkie punkty, które... Ło, zau... Nie, patrzcie, walczy z żołnierzem. I tutaj wszystkie runy, które będą spadały, będą spadały do waszej kieszeni. Możemy jeszcze chwilę postać, jeżeli, tak jak mówię, nudzi się komuś, to można wziąć udział w tej walce. Tam psa strzelić ze dwa razy.
Ale delikatnie, bo tak jak mówię, to i łatwo jest zginąć. O, żołnierze już na mnie. No i runy mi wpadły trzysta trzynaście. I tak dalej. Ogólnie no wiecie, o co chodzi, ja nie umiem dobrze tłumaczyć, ale tak jest. Wystarczy stać w pobliżu i runy będą wpadały na wasze konto. Kolejne trzysta trzynaście w prawym dolnym rogu widzicie, czyli kolejny pies wykitował. No i tyle. Ja będę farmił tam, bo tam jest za jedną głowę ponad tysiąc run, więc tam jest łatwiej i szybciej, yy, się napchać. Ale jeżeli macie na przykład, na przykład jeżeli macie bardzo mały poziom, yy, i dotrzecie do tego miejsca, jeszcze raz wam pokażę, to jest tutaj, to wystarczy, że będziecie stać i macie za darmo runy. Także prosta, prosta sprawa. To wszystko. Na razie, cześć, miłego dnia, wieczoru i poranka. Bye. Tu się wyłącza, tu się wyłącza. Wyłącza się.